Cześć, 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 witajcie. Witajcie w Jalopy. To jest ta niespodzianka, o której wam mówiłem w odcinku. Projekt Niwa, który się wysypał. Pliki mi poszły. Nie mogę tego teraz odzyskać. Spokojnie będzie nowy projekt. No i teraz zaczynamy. <clears throat> Nie skipujemy tutoriala. Po co? O, tak. Wake up. Wake up. No. Musisz nam coś pokazać. Jak ktoś wie, co jest za tymi drzwiami, to pisać. <clears throat> Co to masz? Laika 601 Deluxe. Porządny samochód. Od 0 do 60 22 sekundy. Potrzebuję kół, silnika i drzwi. Tam są. Przy drzwiach kierowcy znajduje się czarna wajcha. I teraz będzie nam biadolił o silniku. Dobra, to są takie pierdaty, które każdy powinien wiedzieć. Że no, że trzeba tutaj olej z paliwem mieszać.
No i zbiorniczek na wodę. Chwilka. Będziemy jechać na bogatej mieszance. A do bagażnika schowamy sobie karnister z benzynką. I teraz tak. Kręcimy, kręcimy. Ma dla nas książkę, jak obsługiwać lajkę.
Co? Kazał nam wziąć jedną stronę, dawaj mapę. Zabieramy 210. Ja wiem, że jest tam złomowisko, ale to nam niepotrzebne na razie. To ma być szybki, krótki odcinek. Dobra. Jedziemy. Tu zaczyna się podróż na Drezno. Na początku będziemy jeździć autobanami, potem dopiero drogami szutrowymi. Raczej w pierwszej trasie tylko autobanami będziemy jeździć. I w Turcji też są autobany. Ale pamiętam. No, no, no. Fajny czołg. Napiszcie w komentarzu, jaki to czołg. A my jedziemy do Drezna. Układ kierowniczy w Trabancie. Paczka or not? Not. Łe. 70 km za nami. Ale my szybcy jesteśmy. No, zabrał się podróż z nami, to fajnie. Potem jedziemy na Czechosłowację. Ma to sens. Przecież to ledwo podjeżdża.
Podjedzie, podjedzie. Patrzę, jakie przyspieszenie. Od 0 do setki mniej niż pół sekundy. <laughs> Chyba z silnikiem V8. Tutaj będziemy raczej pierwsze paczki. Na 40... Po 40 latach upadł mur. Nie, 90. Nie pamiętam już, kiedy upadł mur berliński. Sorry, nie jestem dobry z takich rzeczy. W sensie lubię historię, ale nie pamiętam teraz. Kiedy to było? 91 albo 90. I paczuszka numer 1. Proszę, żeby to było medycyna. O kurde. Paróweczki. Zabieram. My. Paróweczki. No dobra. Ha, nie dla ciebie. Nie dla wujka kiełbaska. No za 70 km powinniśmy być. Nie, to nie są zarysy miasto. To jest zjazd. No mamy już paszport na granicę. Muszę być pewny, czy nie zabieram ze sobą nielegalnych rzeczy. Na granicy będzie pisać, co jest nielegalne. A ja sobie popatrzę na piękne kominy. O, tam już jest wjazd do miasta. Szkoda, że gra umarła. Fajnie się zapowiadała. Kurde. Bez łamania robota. Dobra.
Bez łomu i młota to nie robota. <clears throat> No wiecie, czasami to tak bywa. Z górki. Jest idealnie. Ciekawe, czy miasto znajdzie się idealnie na 210. Jutro jedziemy na Czechosłowację. Coś około 200, chyba z granicy. Sklep Laika. To nic. To było blisko granicy. Czy to Marek obowiązuje? O, motel przy granicy. O, tam. A obok stacji. Nie. Czekaj, wuju. Tu jest stacja. Aha, stacja była na wjeździe. Nie zauważyłem. Dobra, idę tankować. Pomyślałem, że w niektórych wersjach się bagowało. Nie można było 10 wziąć.
No, little lost. Aha, bo to zeszło z ceny po prostu. Dobrze, proszę pani. Posłużę się łomem. Jesteśmy bogaci. Jeszcze dokupię olej. I łom. Tu. Czy ja muszę zapłacić 58? Czy to ona musi mi zapłacić 58? Nie, to ona musi mi zapłacić. Warto też czytać gazety czasami, bo w nich jest napisane, czego brakuje na przykład w Czechosłowacji. Dobra, ja się jadę przejechać, to będzie na tyle, trzymajcie się, cześć.